Co oglądasz, Czepek? Rozmowę o niczym. A jak się ten film nazywa? Ach, przecież mówię, rozmowy o niczym. Jakie? Aha, o ten film ci chodzi. Nie, wie, nie wiedziałem. Obejrzę. A to... Poczekaj, cicho, prowadzą jakiś wywiad. Dzień dobry. Jestem Suczka Fikuśna i popra- po, poprowadzę wywiad z panią Mrówką Penson. Dzień dobry, dzień dobry. Jestem pani Mrówka Tennyson. No dobrze, usiądźmy i poprowadźmy wywiad o niczym. Chyba raczej o mnie. Hm. A więc zacznijmy od tego, jak zaczęła się pańska kariera? A więc na początku zarabiał, robił, zapracowałam w sklepie spożywczym, a w ciągu roku zarobiłam dwieście tysięcy. Hmm, nie wiedziałam, że w ciągu roku można aż tyle zarobić. Hmm, no jakoś się dało. Matko, Czepek, gorszych bzdur na kiju chyba w życiu nie widziałem. Niemożliwe, żeby w sklepie spożywczym w ciągu roku uzbierać dwieście tysięcy. To jest niemożliwe. Hmm, dwieście tysięcy to właściwie spora suma. Nie myślisz chyba o tym, o czym ja myślę. Spróbuję, teraz pójdę do sklepu z, z tego i spróbuję się tam zapisać. Moim zdaniem uda, powinno się udać. No to pójdę. No to ciekawe, kto będzie miał tym razem rację, ale jakbyś ty miał rację, to by było... Dzień dobry, szefie, który na pewno mnie szybko wcale nie zwolni. Nie wiem, po co to przy... ciepłe przywitanie. Nie wiem, po co to ciepłe przywitanie, ale... No dobra. Ja idę do biura, a ty idź za kasę. <laughs> Sklep szybko. Ach. Hmm, chyba kogoś widzę. Ktoś tam idzie.
Dzień dobry. Dzień dobry w sklepie Czepko. W czym mogę sobie pomóc? Poproszę tamtego, tam tą rybę. Jaką rybę? Ym, no, normalną rybę, no nie wiem, karp na przykład. Jaki karp? Normalny, no nie wiem, normalny. Mm-mm. Ryba ze sklepu Czepka. Ach, i czym się tu jarać? Po prostu weź tą rybę i mi tutaj ją daj. Podaj mi ją tutaj po prostu. Mm, dobra, dobra, nikt tutaj nie ma entuzjazmu. Proszę bardzo, ryba ze sklepu Czepka. No dobra, dobra. Da, masz tu pięć złotych. Idę stąd. Od pięciu, od dziesięciu minut nie ma wciąż żadnego klienta. Dzień dobry, dzień dobry, w sklepie Czepka. Ym, proszę podać mi na przykład natomiast ym, zwykłą po prostu wodę. No, ze sklepu Czepka. Mm, po prostu podaj mi ją tak. Ech, znowu nikt nie ma entuzjazmu. Proszę bardzo, oto zwykła woda. Dziękuję za tą wodę. Proszę, siedem złotych masz za tą wodę. Do widzenia. A Jezu, znowu żadnego entuzjazmu. Hmm. A no, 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 znowu żadnych klientów. Zaraz, zaraz. Kogoś tam widzę. O nie. Znowu ta stara, zrzędliwa baba. Hej, dzień dobry. A co się stało z George'em? Jakim George'em? Proszę mi złożyć artykuł, czyli zamówienie. Artykuł spożywczy. Proszę mi zamówić, proszę mi złożyć artykuł spożywczy. Ech, no wiedziałam, że w końcu ktoś wystąpi, jakiś złodziej wystąpi za kasą. Ale że akurat w tym sklepie? Ech. No dobrze. Poproszę um, nam, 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 popcorn. Już się robi w sklepie Czepka.
Proszę bardzo, popcorn ze sklepu Czepka. Ach, ja nie zamawiałam takiego głupiego popcornu. W mojej rodzinie nigdy nikt nie jadł popcornu. C, precz mi z tym. Ale... Ach, no dobrze, no to co pani chce? Poproszę piękny, soczysty torcik z jedną wisienką. Już się robi. Proszę bardzo, piękny, soczysty torcik z wisienką, jak pani chciała. Co ty robisz? Co ty żeś mi tu dał? To nie moje zamówienie, głupku. W mojej rodzinie nikt nigdy nie jadł tego. Jestem uczulona na torty, zwłaszcza z wiśnią. Chcesz, że umarła od tego. O, ej, no dobrze. Nikt tutaj nie ma dobrego zachowania do klienta. Idę stąd. Ale halo, nikt pani nie kazał stąd iść. Proszę jeszcze raz tu przyjść i złożyć zamówienie. Ach tak? No dobrze. No to skoro tak, to poproszę ser i jeden piękny, soczysty pączek. Jeden piękny, soczysty, soczysty pączek. Dobra, już się robi. Proszę bardzo. Oto pański piękny pączek i ser w sklepie Czepko. Co ty robisz, głupku? Nie prosiłam cię o te fast foody. Idę stąd, nikt tutaj nie ma poczucia humoru. Nie, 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 nie. Znalazła się księżniczka ze smarszczkami. O, dzień dobry, szefie, który mnie na pewno jeszcze nie zwolnił. Mój drogi, ty, pa, patrzę się. Mój drogi, ale właśnie do mnie przyszła przemiła staruszka i powiedziała mi, że i ona mówi jedną rzecz, że masz jej przynieść jedną rzecz, a ty przynosisz jej całkiem co innego. A? No właśnie. A, więc okazało się, że zwalniam cię, ale... Ale... Sklep Czepka dwa tysiące, ale własna firma. Ach. Jak Czepek udało ci się zarobić dwieście tysięcy? Zamknij się, nic się nie udało.
A chociaż coś zarobiłeś? Chociaż coś zarobiłeś? Odwal się ode mnie. Głąb.